Narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej kolęda, kolęda. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej kolęda, kolęda.
Na początku grudnia rodzinie z Kołaczyc uległ spaleniu dom mieszkalny. Ich cały dobytek spłonął w ciągu kilku minut i w tej chwili zostali w, kilku, w ciągu kilku minut bez dachu nad głową i bez, bez własnego mienia. W związku z tym pragniemy im po, pomóc w odbudowaniu domu i chcemy, aby mogli normalnie żyć w tej społeczności, jak, do, jak do, dotąd tu funkcjonowali. Powstał komitet organizacyjny tego koncertu i pieniądze są zbierane do puszek osób, które znajdują się na placu, które uczestniczą w koncercie. Nasi artyści nie zostali obojętni, tutaj charytatywnie przyjechali, pojawili się i przez ten dar śpiewania czynią dobro dla, dla rodziny poszkodowanej. No, na scenie mamy okazję usłyszeć uczniów, którzy uczą się śpiewu w Jasielskim Domu Kultury, nasze uczennice z Liceum Ogólnokształcącego w Kołaczycach, ze Szkoły Podstawowej w Kołaczycach. Będą też, będzie występował też zespół Pogórzanie, będzie nasza gwiazda tutaj, Mateusz Mijal, zgodzili się też przyjechać Baciary, którzy zakończą nasz dzisiejszy koncert w Rynku Kołaczyckim. Jest to duże przedsięwzięcie, ale dzięki dobrej woli służb mundurowych, dobrej woli wielu wolontariuszy, którzy tu dzisiaj są, kołom gospodyń wiejskich, Ochotniczym Strażom Pożarnym, darczyńcom, udało nam się to wspólnie zrobić. Sami jako Urząd Miejski w Kołaczycach czy Gminny Ośrodek Kultury nie byłby w stanie tego koncertu w tak szybkim czasie przygotować. W chwili już mamy na koncie kilkadziesiąt tysięcy zebranych. To są właśnie wpłaty przez różne komitety, które zbierały w środowisku na rzecz tej rodziny. Dzisiaj też myślę, że zasili, zostanie zasilony ten budżet przez, przez, przez tą składkę uliczną. W przerwach odbywają się też licytacje różnego rodzaju darów, które podawali artyści. Ja zawsze tak sądziłam i tak uważam, że, że Kołaczycanie, tak jak wszyscy ludzie, mają dobre serce i gdy się spotykają z biedą i z nieszczęściem, to wtedy, wtedy po prostu są dobrymi ludźmi i pomagają innym, bo musimy się zawsze liczyć z tym, że kiedyś to nas też może spotkać i też chcielibyśmy ze strony tych ludzi jakiegoś gestu dobrego serca.
Które umknęły gdzieś nam, dużo mieć, mało być, to wszystko zabijało nam Sny, co zostało dziś? A może zostaw coś na później? Gonimy wiatr, wyprzedziliśmy uczucie, szukamy zmian, co zostanie nam na później, gdy wszystko już zdobyliśmy. Stój, o stój. Mieć w tobie największy skarb, nie mając innego nic, nie liczyć zysków i strat, horyzont bez
Postanowiliśmy w jakiś sposób pomóc tej rodzinie, zjednoczyć trochę ludzi i ponieważ miałam takie głosy z otoczenia, że może w tym roku oprócz kolęd zrobić jeszcze jakiś koncert charytatywny, więc nie zastanawiając się wiele, nie było, też nie było wiele czasu, złapałam za telefon, zaczęłam obdzwaniać wszystkich artystów, firmy ochroniarskie, bo przecież wiadomo, że organizacja takiej imprezy to jest, to jest cała logistyka. I miałam na to tylko trzy tygodnie czasu. I proszę sobie wyobrazić, że jestem naprawdę bardzo mocno podbudowana zachowaniem ludzi, ponieważ podczas różnych rozmów z firmami, z artystami nigdy nie usłyszałam słowa nie. Wszyscy jednocześnie, wszyscy jednogłośnie orzekli, że to jest tak szczytny cel, pomoc ludziom, że każdy przyjedzie. Bardzo często słyszałam od tych ludzi, że pani dyrektor, zgadzamy się, bo kto raz daje, kilkakrotnie więcej otrzymuje. Ci ludzie mają naprawdę wielkie serca, ponieważ sami zawsze mówili i to właśnie w większości twierdzili, że dzisiaj my pomagamy, pomagamy innym, nie wiadomo, czy jutro nie trzeba będzie pomóc nam. Ten koncert oprócz takiego aspektu pomocy bliźniemu miał też inny aspekt. Uważam, że był to też taki aspekt jakby podziękowania mieszkańcom gminy Kołaczyce, którzy do tej pory zebrali już ponad czterdzieści tysięcy złotych i zostały te pieniądze wpłacone na konto budowy Domu Państwa Kopciów. Więc ten koncert jest też podziękowaniem za wielkie serce właśnie dla tych wszystkich ludzi, którzy te dobrowolne datki wpłacali.
Ej, bystro woda, bystro wodziska, wynalodziwce moja nicka. Ej, lesie ciemny, wierzchu zielony, a mój Janicek umilony. Ej, lesie ciemny, wierzchu zielony, a mój Janicek umilony.